Sagi, Sagi, Sagi.
Stary, czemu nagrywamy to drugi raz?
No właśnie, przecież to już było. Ty, a skąd ty masz mój przycisk?
Zadajesz sobie pewnie teraz pytanie, dlaczego jestem w wannie u Sagiego i co ja tam robię. Otóż wykonałem najgłupsze pomysły od widzów, tak więc jeśli chcesz się dowiedzieć, jak do tego doszło, to oglądaj film, ponieważ wyzwania były naprawdę głupie, takie jak na przykład zrób świecę. I co teraz? Na anarchii musisz przetrwać bez żadnego miecza. Dobra, moi drodzy, chowamy sobie do ECK nasz miecz i idziemy RTP. Dobra, żyję, pozdro. Nic tu się nie dzieje. Infrastruktura mapy jest przepiękna, jak widać. Jak widać również nie mam miecza w eku i jestem skazany na moje pięści. W ogóle zostały jeszcze jakieś 2-3 minuty wyzwania. Ostro. Tak więc, moi drodzy, challenge dobiega końca. Co mogę wam powiedzieć? Był on mega łatwy, totalnie nic mi nie... Rzuć na ziemię 100k. Dobra, wypłaćmy sobie czek na 100 koła. Let's go, mamy 100 koła. Wyrzućmy sobie je. I w sumie nie wiem, po co miałem to zrobić, jakby...
Co to jest? O, czek na 100 goski. Oj, oj, oj.
Aha. Poproś Dexiego o totem ułaskawienia, a jak ci go nie da, to musisz dać nariaris 25k. Napisałem więc do Dexiego, czy może zechce... Tak więc napisałem do nariaris, że mam sprawę.
No co tam, jaką masz sprawę?
Mam dla ciebie prezent.
Oho.
Proszę, to dla ciebie, na święta.
Dziękuję.
A teraz to oddaj. Żartuję, to dla ciebie, byczku! Zdobądź voucher na GWIPA za na skrzynek, masz 10 prób. Jak ci się nie uda, to jedziesz do Świnoujścia. Dobra, mamy 10 prób, więc let's go. A na buty. Otwórzmy sobie teraz 3. A na kilof, a na klata, a na spodnie. Okej. Otwórzmy sobie teraz dwie. No, vouchera na razie nie ma. Obrażenia krytyczne, a na buty 2, okej. Otwórzmy sobie teraz pojedynczą. Co to będzie? No, jakieś a na spodnie 2, spoko. Dobra, otwórzmy sobie. Tam elytra była, dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. Serca będą. A nie, 8 koksów, okej. Dobra, let's go. Teraz. No, wzmianki. Pozdro. Dobra, proszę cię, ostatnia. Dawaj. Co to będzie? Trident. Ej, elitry jak blisko były. Ej, czekaj, to muszę jechać do Świnoujścia. Nie, no, nie jadę, to jest daleko. Jedziemy, moi drodzy, zostało nam 5 godzin, ponad 400 kilometrów.
A few moments later.
Zostały nam 2 godziny i jakby ktoś się zastanawiał, czy znowu jadę gdzieś daleko, tylko po to, żeby coś zrobić i zaraz wrócić, to tak.
12 seconds later.
Dojechałem. Zagraj z Donaldem Tuskiem na anarchii. Witam, panie Donaldzie.
Cześć, obywatelu.
Co pan tu robi?
Przyszedłem pozwiedzać te zniszczone struktury, zniszczone niczym ekonomia naszego państwa polskiego.
A może chce pan jakieś itemy?
Co to są itemy?
Przedmioty. Sekundka, już pana w coś odziejemy. Proszę, proszę trzymać, proszę się ubrać.
Dziękuję. A odprowadziłeś podatek od zakupionych przedmiotów.
Niech pan zobaczy, jaką bazę mamy.
Co to za dzikie hektary? Kto jest właścicielem tej ziemi?
Ja.
Ile zapłaciłeś za tą ziemię?
Nic.
Wiesz, co to oznacza?
Nie. A jak pan się tutaj bawi?
Czuję się jak w raju. Raju podatkowym. Wydaje mi się, że czas opodatkować serwery Minecraft.
Nie, nie, nie. Niech pan tego nie robi, to bez sensu.
To niech widzowie zostawią suba, bo jak tego nie zrobią, to opodatkujemy wszystkie serwery Minecraft.
Słyszeliście, widzowie? Zostawcie suba, proszę. Zgładź kogoś z dirta, ale jeśli ci się nie uda, musisz wejść do wanny Sagiego. Moi drodzy, mam dirt, który idealnie sprawdzi się w tej roli. Dirt Assassinka. Dla tych, którzy nie wiedzą, skąd go znowu mam, to stąd, że tamci ziomeczkowie, z którymi się wymieniłem za elytrę, powiedzieli, że nie chce im się ten dirt sprzedać, więc po prostu go mam. A oddałem im elytrę. Jest maniek! Jest jakiś maniek! Elo! Aha, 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 aha. Halo? Elo, elo, elo. Muszę cię zabić, kolego. Jakby <laughs> to jest mało wykonalne. <laughs> Czemu on ucieka? Kolego! Mój dirt nie zadaje niestety prawie w ogóle HP. Oj, kolega zabiera mi po... Nie, no to się nie uda. W co ja się wpakowałem? Nie no, przecież to się nie uda, no ja nie wiem, co by mu musiało się stać, żebym go zabił z tego dirta, nie? On by musiał chyba nie wiem, czy z wysokości, czy zdripować go, ale to nie byłoby dirtem. Hopie, gdzie uciekasz? Gdzie ty mi uciekasz? Dawaj tu! Zlogał, zlogał. Czyli muszę... Dobra, teraz cicho. Dobra, cicho.
Ej, ja to sram!
A, sorry. Ty, ale nie mów nic Sagiemu, dobra?
Dobra, ale pod warunkiem, że mi zrobisz jedzenie.
Dobra. Z podwójną dawką sera. I czekamy. Podano do stołu.
Dziękuję bardzo.
Smacznego.
Dzięki. Chcesz gryza?
Nie, ale nic nie mów Sagiemu.
Dobra, to sam zjem.
Rozkop 100 obsydianów łapką, a po każdym rozkopanym zrób fikołka i podskocz. Nie. Anarchia GG, ale dajesz pierwszej osobie, która do ciebie napisze, wszystkie twoje itemy. Dobra, specjalnie się nie pokazywałem na anarchii, odczekałem chwilę, żeby mnie gracze nie widzieli i wejdźmy sobie teraz na anarchię. Let's go. Poszedłem RTP, pozdro. Nikt nic jeszcze nie napisał, czyli nie muszę jeszcze oddawać itemów. Nadal cisza, nadal nic się nie dzieje. Cicho wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? O, sprzeda mi się przedmiot. Pozdro.
O, napisał ziomal, czy nagrywam. Tak więc poszedłem na spawn. Dobra, wymiana, let's go. No i co? Żegnamy się z itemami, pozdro. Zagraj na swoim koncie na anarchii GG, czyli nie na Xclarfi, tylko na Assassinku. Tak więc przełączyłem się na swoje konto, odpaliłem Minecrafta, wszedłem na anarchię, poszedłem RTP, skopałem kobla, wykonałem podpis. No i mamy to. Wszedłem na swoim koncie. Zrób podwójną 180 w 5 próbach, a jak ci się nie uda, jedziesz dać Piterowi szczypiorek. Nie, nie będę już bezsensownie jechał do Warszawy tylko po to, żeby coś dać Piterowi. Tak więc zróbmy podwójną 180. Ty! <laughs> Za pierwszym razem. Co jest? Oj. Łatwo. Zrób tablicę podpisów i czekaj, aż ktoś się podpisze. Dobra, pójdźmy sobie RTP. O Jezus, to jest za tragiczne RTP. Dobra, to miejsce wygląda, jakby tutaj dużo graczy chodziło, tak więc postawmy sobie ścianę z obsa. Dobra, ściana podpisów. Dobra, ja będę pierwszy. Tutaj damy jeszcze zasady. Podpisz się, byczku. Podpisz się, byczku. Dobra, zostawmy tutaj tabliczki i zobaczmy, czy ktoś się podpisze. Ja sobie tutaj home'a ustawię. Dobra, ustawiliśmy sobie home'a i czekamy. Czekając, robiłem kolejne zadania, ale żeby się nic nie rozjechało czasowo, to po prostu od razu przeskoczymy do ściany podpisów, którą odwiedziłem godzinę później. Dobra, sprawdźmy, czy ktoś się podpisał. Usuń kanał. No dobra. Walnij boat clutcha z 300 kratki, a jak ci się nie uda, to dajesz elytrę randomowi na spawnie. No dobra, mamy 300 kratkę, nawet 313. Mamy łódkę. I co? Skaczemy. Let's go! Ej, nie topysz. Chcesz wymiany? To masz. Dobra. Pozdro. Nie ma za co. Elo. Dobra, oddaj. Wejdź do endu na niewidce i przeżyj tam 5 minut. Jeśli ci się uda, jakiś youtuber musi dać ci eventowy przedmiot. Jeśli ci się nie uda, musisz przebiec 10 metrów za jedną sekundę czasu, którego ci zostało. Tak więc to są moje itemy. Piję sobie potkę niewidki. Czas, start i wychodzę poza linię. Jest godzina 11:54. Mam nadzieję, że nikt mnie nie złapie. Czekajcie, mogę sobie tutaj wejść na rynek? Mogę. Zapomniałem o mieczu. Ej! Nie! Już? Nie, to jest niemożliwe, nie? No ty Moi drodzy, z moich wyliczeń wynika, że to będzie 2 km 400 metrów. Tylko jest problem. Pogoda za oknem jest mega słaba. Ja jestem też niedawno po chorobie, także nie chcę się rozwalić, żebyście nie mieli później filmów przez 3 tygodnie, nie chcę się rozchorować, także musicie mi to wybaczyć, ale zrobię to, jak będzie cieplej, obiecuję. Zresztą wiecie, że to zrobię, bo w jednym z poprzednich filmów przebiegłem 3 km, żeby zdobyć koronę anarchii. Ale no niestety musicie mi wybaczyć. Kocham was, misiaczki.
Schowaj jakieś itemy i czekaj, aż ktoś je znajdzie. Dobra, tak więc mamy tutaj naszą skrzynkę, którą tutaj schowamy. I teraz tak, włóżmy do niej właśnie to serce z tego ziomeczka.
Ja myślę, że włożymy też to.
No. <laughs> No ale ty zabawny. Dobra, damy sobie wampirze jabłko jedno. Możemy, co tam jeszcze możemy wrzucić? W sumie możemy dać czek na 10 koła. <laughs> Przestań. Czek na 10k, dodatkowe serce i dwa koksy.
I się cringe'u.
Dobra, myślę, że tutaj ktoś będzie... <laughs> Myślę, że tutaj fajny będzie miał ktoś pakiet dla osób, także zostawmy to tutaj. Zróbmy tak. Cyk, ale jak weźmiesz, to się podpisz. Jestem ciekawy, kto to weźmie. Dobra, zostaw i uciekamy stąd. Ja se tu homa ustawię i zobaczymy, czy ktoś to weźmie.
Dobry pomysł.
Daj tam ten czek, dzbanie. Chowaj się. <laughs> O!
<laughs> Dobra, kurwa.
<laughs> Ej! Podczas czekania czytałem o fizyce kwantowej i po godzinie wróciłem sprawdzić, czy już ktoś tam obrabował go, czy może jednak nie. Tabliczki nie widzę. I nikt go nie wziął. Mhm. Unlucky. Wystaw swój najemniejszą rzecz. Wystawić to mogę ci skierowanie, przyjacielu, na poprawkę z języka polskiego. Zapytaj gracza, czy chce z tobą SS. Jak powie, że nie, to daj mu na miecz. Dobra, kupmy więc anarchiczny miecz. Najtańszy anarchiczny miecz jest za 10k. I to z 30%. O, już chyba go nie ma, postro. Dobra, weźmy sobie za 11k. Dzięki. I pójdźmy sobie z nim na spawn. Ej, macie voice'a, chłopaki? Halo? O!
Dobry.
Siema.
Dzień dobry.
Chcesz ze mną screena?
No.
Kurde, myślałem, że powiesz, że nie. Szkoda, bo chciałem mu dać, bo fajny ziomal się wydaje.
Dziękuję bardzo.
Nie ma za co, pozdro. Szukajmy kogoś z voice'em, bo to bez sensu. Chłopaki! Elo, chcesz screena? Proszę, żeby powiedział nie.
No.
No dobra. To dawaj. Dobra, idziemy dalej. <laughs> Myślę, że nikt temu nie sprosta, nie? Chcesz za mną screena? <laughs> No też chcę. Co za ziom. No nie, no przecież to nie wyjdzie. W takim razie pójdźmy do naszej skrzyni i dorzućmy po prostu nasz miecz. Chyba tu nikogo nie było. Oczywiście, że nie było. Dorzucamy nasz miecz i zobaczymy, czy ktoś to sobie weźmie. Tepnij się do gracza, zrób fikołka i go unicestwij. Dobra. Fast. Jest jedną, drugą. Słuchawki. Dobra. Elo. O! Chłopie. Żebyś ty wiedział, co ja przed chwilą musiałem robić. Oj, ono tu. Czekajcie, zatruty. Let's go. O, kolego, już ci nie wróżę ci długiej przyszłości. Ej, to jest męczące robienie fikołków. No, oj, kolego, no, kolego, Co jest? Jak mi go zacięło w ogóle? No, padaj. A może z Arkusa? Ziombel.
No, mamy to. Dobra. Wyjdź ze mną na spacer. Ojejku, tak? Ojej, taki dobry kabanosik dla piesia. Proszę. Piesio już gotowy na spacerek? Piesio już gotowy na spacerek. Trochę pada, ale to nie problem. No co? No co, myszko? Idziemy. Pójdź 3 razy RTP i wywal na każdym po eventówce. Dobra, moi drodzy, mamy króliczy, smoczy i Arcus Magnus. Także let's go RTP, ok. Wyrzucamy sobie króliczy. Pozdro. Dobra, pójdźmy dalej. Ok. Wyrzucamy smoczy, pozdro. Następny, pozdro. Arcus Magnus, pozdro. Grasz na anarchii i za każde użycie totemu dajesz 10 zł na cel charytatywny. No dobra, pamiętajcie, że warto jest pomagać. Tak więc wpłaćmy sobie teraz stówkę. Dobra, let's go. Zatwierdzamy teraz płatność. Płatność zrealizowana. Pamiętajcie, warto jest pomagać. W ogóle patrzcie, kto tutaj koło mnie jest. Kto tutaj siedzi? Ojejku, piesio sobie siedzi, tak? O, już idziesz. Aha. Zrób 360 na max kratce bez totemu na anarchii. Dobra, jestem na max kratce. Nie mogę wyżej zbudować, zobaczcie. I robię 360, moi drodzy. Bez totemu. Patrzcie, odłożyłem totem. Patrzcie uważnie. Wygrałem. Zrób wyzwanie z czatu GPT. Podaj mi wyzwanie do zrobienia na serwerze anarchia.gg w Minecraft. Znalezienie i zabezpieczenie ukrytej bazy. Cel: znajdź ukrytą bazę innego gracza na serwerze anarchia.gg. Zasady: nie korzystaj z X-Raya ani innych cheatów, używaj jedynie swojej intuicji i wskazówek z czatu lub mapy świata. Po znalezieniu bazy zabezpiecz ją przed innymi graczami, używając pułapek TNT lub innych kreatywnych metod. Spróbuj pozostawić w bazie ślad, że to ty ją odkryłeś. Na przykład tabliczkę z wiadomością, którą można łatwo skojarzyć z tobą. Okej. Ty w ogóle byłeś grzeczny w tym roku?
Bardzo.
Ty, lisek! I po lisku.
I kto tu grzeczny miał być, co?
Ty, ale pamiętaj, że to miało być bez X-raya, nie? Także offnie jak coś.
Oh. No dobra, daj mi chwilę. Masz może Ender Chesta, albo nie, dobra, 18 fajerwerek mi styknie.
Szukaliśmy w taki sposób bazy jeszcze dłuższą chwilę, aż nagle napotkałem gracza. Ej, mam gościa jakiegoś!
Co ty gadasz?
Tak, tak, tak jest. Kopię Sedirta.
Biegnę za tobą.
Czekaj.
Tak żeby ci nie zauważył, żebyś mógł go hitnąć.
Wiem, wypiłem se potkę siłki, wypiłem se potkę siłki. Chłop kopie dirta. Ej, on ma totem. Ma perłę. Walnąłeś mu screenshoта od razu? Dobra.
Cyknął.
Wiem. Dobra, widzę was, widzę was, widzę was. Dobra. Czekaj, kobłęby, kobłęby. Czekaj, czekaj, czekaj. Zatruty ołówek, zatruty ołówek, ołówkiem, no.
Ołówek. Spadłem do jakiejś ogromnej dziury.
Dostał? Dostał, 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 dostał. O nie, tu jest mnóstwo wody. Trochę unlucky. O nie, to ten poison go punchuje do góry, wiesz o tym? Dobra, wiesz co, ja biorę twoją taktykę, po prostu wlecę sobie.
No hitboxy ma zbugowane.
Dostał? Dostał? Zlatuję na dół, zlatuję na dół. Dawaj go tu do ściany, do ściany, do ściany go. Kurde, no nie, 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 nie. Mogłem mieć kobłęby szybciej przygotowane. Dostaję.
Nie, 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 on wychodzi. Walę mu jeszcze zatrutego zaraz.
Dostał znowu z siekiery. Bigo, bigo, bigo.
Bije, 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 bije. Dostał, dostał zatrutego. Ale jak zawsze nie mam kobłębów pod ręką, no. Bania, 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 no.
Leży bania, leży bania. Nice.
Padł totem.
Czekaj, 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 czekaj.
Dobra. To drugi.
Oki tote. Zjedz koksa, zjedz koksa, zjedz koksa.
Jeszcze ma totemy, co jest? Kolejny mu padł. Padł!
Padł, wywalił się.
Nie no, nam to o wiele za długo zajmuje. Musimy to poprawić.
No, jak na tekstowego gościa, to trochę dramat.
<laughs> Jesteśmy tragiczni. A teraz postanowiliśmy się rozdzielić w szukaniu bazy. Ja będę szukał w podziemiach, a nariaris na górze. Ej, no i ciężko to będzie znaleźć bazę. Tu jest jakaś zgryfowana. Nie no, tu jest wszędzie gryf.
Ciężko będzie znaleźć niezgrifowaną bazę.
Prawda?
Tepaj. Chociaż, no, wydaje mi się, że to może być...
Dobra, typam, typ.
Tu jest jakaś trzcina, tu jakieś drzewa, tam jakiś bambus, tu jakiś enchant.
Ty. Nie, no to jest normalna baza.
No, no, no i tu chyba villagerów chcieli robić.
Czyli... Czekaj, czekaj, czekaj. Proszę bardzo, proszę się podpisać. Ja już też się podpisuję. W waszej bazie był assassinek. Pozdro. Musisz zdobyć totem ułaskawienia w przeciągu 100 godzin. Dobra, 100 godzin to mało czasu. Więc napisałem do Raksenika, czy pożyczy mi totem. Elo.
Siemanko.
Poproszę totem.
No dobra, masz. Tylko uważaj.
O kurde. Poproś nariaris o jego najcenniejsze ity i oskamuj go, że się wywaliłeś. Stary, potrzebuję twojej siekiery Grincha.
Po co ci moja siekiera Grincha?
Pod film. Nie pytaj, nie wnikaj, po prostu daj.
No dobra, masz.
Dzięki. Pozdro.
Cześć.
Schowałem więc swoje wszystkie itemy i napisałem do nariaris, że mam ważną sprawę. Jestem.
No, jaka to ważna sprawa i dlaczego ty na sobie zbroi nie masz? Co to jest za skin w ogóle?
Ogólnie straciłem <laughs> siekierę Grincha.
Nie no, p***sz.
<laughs> No serio.
No ty
No przecież.
No chyba ci się coś
Ale chyba to odrobimy. Ale chyba to odrobimy, co?
Mają tak w kasynie wypiać za tą siekierę Grincha.
Ej, nie, czekaj, no przecież... No ale przecież ci oddam.
Co mi oddasz? Pieniędzy nie masz, serio, się z tym się co...
Stary, dobra, dobra, czekaj, mam. Mam ją, proszę.
Nie no, ty jesteś.
Zdobądź na Excaliburze ponad 40% obrażeń. Tak więc mam dwa staki wzmianek i zacznijmy czarować. Mam 36% na mieczu. Mam nadzieję, że te dwa staki dadzą mi coś lepszego niż 36%, także let's go. Czarujemy. 30, 9, 5, 10, 2, 24, 9, 13, 11, minus 2, minus 10, 11, 24, 3, 2, minus 3, 3, 16, minus 6, 5, minus 2, 32, minus 5, 6, 8, 12, 35. Okej.
Ostatnia wzmianka mi została. O Nie no, przecież to jest awykonalne, nie? Ale idąc statystyką, powinienem z tych dwóch staków chociaż ponad 30% mieć, więc naprawmy chociaż sobie ten miecz. Bo wątpię, że będzie 40%. 0%! Nie, nie. 30%.
Oh my god. I won!
Ja bym to zostawił. Dobra, a teraz jeszcze przed ostatnim wyzwaniem wylosujmy osobę, która wygrała poprzedni giveaway. Załadujmy teraz komentarze. 256 komentarzy biorących udział w losowaniu. Pika winner. MXKSRTX1. Nie wiem jak u ciebie, bo dopiero zacząłem oglądać, ale ja z epickiej Drakulę dropnąłem. No i fajnie. Zaprośmy sobie kolegę. Dobra, zaproszenie wysłane. Czekamy. Witam.
O kurde.
<laughs> Trzymaj, proszę bardzo.
<laughs> Dzięki.
Ja jeszcze chciałem z tego miejsca pozdrowić tatę GXS-a, ponieważ GXS powiedział mi, że jego tata mnie ogląda, także to grubo w ogóle, także fajnie.
O kurde. <laughs> Dobra.
Pozdrawiamy twojego tatę.
Mogę jeszcze SS-a?
Pewnie, pewnie, że tak. A co byś chciał powiedzieć osobom, które nie biorą udziału w losowaniu?
Nie warto.
Jak nie warto?
Lepiej wziąć udział.
A, no, właśnie. Właśnie tak. To ten. Dzięki, trzymaj się.
Nara.
Daję Sowi konto na 10 minut.
Witam, witam. A dzisiaj to ja jestem Xclerfi. Kurczę, widzowie, mamy 10 minut. O, jest tu Arcus Magnus Excalibur. Oj, oj, oj. Jest Asasynka, okej. Okej, no to co, ja odpalam sobie stoper. Mamy 10 minut, no i coś tu trzeba przyszpącić. Coś trzeba przyszpącić. Mamy na koncie 100 tysięcy. Zacznijmy od chesta. Oj, co? Ej, bo to jest chyba ważne. Szczęśliwa mikstura, dwie bardzo, to bilet, pumpkin pie. Ej, co? Kup... Ej! <laughs> Ej, mogę to zabrać?
You took everything from me!
Żeby się kogoś tepnąć, coś wam zostawić na mapie, bo mam tutaj jeszcze, widzowie, 8 minut tylko, już tak czas leci. Czek na 10 tysięcy, shulker boxik za czas, <laughs> żeby jeszcze był czas wydać. No i widzowie, tutaj na kordach, ja wam pokażę zaraz kordy, zostawimy wam shulker z czekiem na 10 tysięcy. Pójdziemy sobie tutaj, o, tu na tej, o, czekajcie, tu na tej wieży, w tej wieży w środku będzie shulker i tu będzie 10 tysięcy. Macie kordy? No a my w tym czasie myślę, że możemy się do kogoś podtepać. Uuu, kiełbaska. Czemu on się kręci z FI3? On jest głupi? No bez przesady, assassinek. Przecież to jest takie tanie, zobacz. Cyk, cyk, sikierka za 200 dolków, a tak może ratować życie. Ej, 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 trapik. Ej, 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 trapik, uwaga. On full itemem, bez... Ej! Nie, nie, nie! Bomba! Nie!
<laughs> Ej, bo ten trap był ciężki strasznie. <laughs> On by w ogóle biegł przez ścianę, oszust. Ej, ma cheaty, no. To jest nie fair strasznie, to jest nie fair. Oni mają cheaty teraz. No dobra, przecież to są takie tacy oszuści. To jest tak niemiłe przez ich stronę. No jestem dwie bomby w plecy, a to nie moje, więc mogę sobie używać. <laughs> No i dobra, no i kilki wleciały, no i to jest to, no i to jest to. Idziemy teraz coś na spawnie chyba przyszpącić i możemy też chyba się do... Ej, ja wiem, co robimy. Idziemy do endu zaraz też. Ale to na spokojnie, to też na spokojnie, wszystko powoli, tak? Bekon, budki chcesz? Wymiana bekon. Chodź bekon trade'a. No chodź, no chodź, błagam cię. Masz, wziął trade'a, masz buty stary, na zimę, trzymaj kapcie. Ja tego nie chcę, bardzo ładnie. A my idziemy się bić. Czekajcie. Siłkę mam. Wezmę jeszcze 2 minuty, to jest mało! No proszę, ktoś do bitki, jedna osoba przynajmniej. O kurde. Ho, ho, ale prezencik! No witam panowie, no witam! No witam pana kolegę. Padamy? Proszę padnie, błagam, błagam. O, za Torusa. Taki problem. Oj, czekaj, czekaj, trzeba tu się zbugować. Super, idealnie. I teraz go zabijamy. Cyk, cyk. Czemu w ogóle lewituje ten ziomeczek? O co chodzi? Spadł, super. Cyk, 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 cyk. On chyba padnie, nie? Tylko chwilę, ja mam Excaliburą siłkę. Więc znaczy, będzie koksa, kurczę. Ostatni koks, ale zabijemy go, no spokojnie. Jeszcze widzę, mamy tylko minutkę do czasu. Ej, jest kill jeszcze na odcinku. Już chyba kolejny. W sumie na tym, co ja jestem. Więc fajnie. Sobie go zabijemy i musimy chyba obejrzeć skąd uciekać. Już tam czas minął na koncie. Także no. Nie dostanie jeszcze tego weaknessa, no nie! Dlaczego weakness, bratku? Kolejny weakness. No daj już tego kilka, proszę, mordeczko. Potem jeszcze nie. Bratku, padnij, proszę. Bratku. Padł. Super! No i chyba zmykamy na spawna, nie? Bo nie mamy już wiele czasu, więc musimy sobie stąd, widzę, uciec po prostu. No i coś jeszcze musimy chyba dać widzowi jakiemuś, nie? Jeszcze mamy 10 tysięcy do rozdania. Ale jak bratku taki dolu? Dobra, to jest to, to jest to. Uwaga! Trąba czy jest? <laughs> Co teraz odpowie Alek? Alek nie zniszcz tego. Alek nie zniszcz tego. Tak jest! S! No i dobra, dobra. Widzowie, mamy go. To jest nasza osoba, nasz człowiek. Wymianka Alek. Alek, trzymaj, bratku, twoja itemka. Za tutaj, za dobrą odpowiedź, bratku. No i ja zmykam z konta, nie? Już nie mam czasu. Alek, daj wymiankę. Super. Widzowie, Alek to jest Alka. No i co? Dzięki, nie? Dzięki. Zmykam z konta. Elo, elo!